Kiedy myślimy o wygrywaniu wojen, generalnie rzecz biorąc, zwracamy uwagę na to, kiedy, kto i jak skrzyżował ze sobą miecze, jaką obrał strategię, jakie miał zasoby, pomysły, błędy i jaki to daje rezultat. Zwycięzcę na ogół określamy poprzez to, że jedna strona była zasobniejsza, mocniejsza, bardziej sprytna, bardziej konsekwentna i w związku z tym musiała pokonać tę stronę słabszą. Niemniej jednak generalnie, kiedy chcemy popatrzeć na źródła tego, czym jest zwycięstwo, skąd ono się bierze, jakie ma tutaj atrybuty, na czym się zasadza, to generalnie rzecz biorąc, koniec końców będziemy się musieli zapytać o to, dlaczego jedni tak bardzo różnią się od innych, są bardziej zaradni, skuteczni, konsekwentni, przede wszystkim są bardziej waleczni, są gotowi bardziej stawić czoła niebezpieczeństwu, są gotowi podjąć ryzyko i to ryzyko również to jak najbardziej osobiste, kiedy inni z kolei będą szukać raczej ucieczki, bądź z góry się są gotowi poddać, pójść w niewolę. To jest temat, który bardzo mocno jest powiązany z naszą historią. Niemniej teraz odnoszę się do tego, co się tak na dobrą sprawę wydarzyło w Paryżu, bowiem oto świat zobaczył coś, czego z punktu widzenia geopolitycznej wojny strategicznej widzieć nie powinien, ponieważ, no właśnie, w jaki sposób można samemu dojść do takiej sytuacji, takiego momentu, myśmy to w historii już przerobili nie jeden raz, bo to jest kwestia końca I Rzeczpospolitej, kiedy zdradziliśmy samych siebie, kiedy żeśmy wybrali rzeczy kompletnie i całkowicie amoralne, rzeczy niegodne i zrobiliśmy z tego panaceum, zrobiliśmy z tego swój obraz tego, w jaki sposób zobaczą nas inni i wtedy nas samych wykorzystają do tego, aby pokonać. Ja nazywam się Piotr Zych, zapraszam do Polityki Wielkich Obszarów, zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, zapraszam też do komentarzy, zapraszam również do moich książek. Zatem jaki wpływ wydarzenia pierwszego dnia na Olimpiadzie mają bądź będą miały na to, co dalej się z nami zadzieje? Olimpiada sportowa jest wydarzeniem szczególnym, przypisanym jest generalnie rzecz biorąc do tego, że swoje początki miała dawno, dawno, dawno temu w Grecji. Niemniej jednak tak naprawdę mamy do czynienia z wydarzeniami, pewnym zjawiskiem, które występuje w czasach nowożytnych, a przede wszystkim w czasach nowoczesnych i olimpiada, z jaką mamy do czynienia dzisiaj, to jest generalnie rzecz biorąc koncept XX wieku. O co chodzi w takiej olimpiadzie, to od strony sportowej nie mam zamiaru tutaj nic tłumaczyć, wszyscy bardzo dobrze wiemy. Natomiast olimpiada ma również swój wymiar propagandowy, wymiar wizerunkowy, no i przede wszystkim, jeżeli o tym mówimy, to znaczy się, że jest bardzo mocno osadzona w kulturze danego kraju, miejsca, który organizuje takie wydarzenie. Biorąc pod uwagę, że jest to wydarzenie nie lokalne, tylko spektakularnie globalne, o takim zasięgu, w którym uczestniczą wszystkie kraje na świecie, oznacza to, że wydarzenia z tej olimpiady, nie tylko sportowe, ale również, a może przede wszystkim dzień otwarcia, jest transmitowany generalnie przez prawie wszystkie główne komunikatory, również te sieciowe, aby każdy z różnego medium mógł sobie zobaczyć, jak wygląda oprawa nowego wielkiego wydarzenia. Do tej pory było tak, że państwa gospodarze takiej imprezy szykowali się przez parę lat, wydawane były miliardy dolarów na to, aby wszystko było przygotowane jak najlepiej i żeby pokazać się jak z najlepszej strony. To oznacza generalnie rzecz biorąc, że szczególnie takie państwa aspirujące jak Rosja czy Chiny, ale nie tylko, bo również w tym kraje europejskie stawiały z jednej strony na nowoczesność, pokaz sprawności, siły i tego, że są po prostu państwami pod pewnymi względami globalnymi i mają bardzo wiele do zaproponowania, stąd te oprawy mają szczególny charakter. Do niedawna, kiedy jeszcze na olimpiadach dawało się zarobić dość znaczne pieniądze, no to prześcigano się w tym, aby bardzo mocno postawić na marketing kraju, by falę, którą wywołuje przyjazd turystów i kibiców na okres olimpiady, przedłużyć na następne lata, co wiemy, że w późniejszym okresie niestety, szczególnie pod koniec lat już 90. olimpiady przestały być kołem zamachowym na jakiś okres, jeśli chodzi o koniunkturę. Natomiast zawsze miały bardzo istotne znaczenie polityczne. To była okazja po to, żeby pokazać swoją sprawczość z jednej strony poprzez sam fakt organizowania i przebieg olimpiady, z drugiej strony, żeby od strony wizerunkowej pokazać to, co jest najważniejsze, najistotniejsze, dlatego że oprócz tego głównego wydarzenia, którym jest dzień otwarcia, idzie informacja przez wszelkiego rodzaju kanały, również takie tematyczne jak przyrodnicze, zabytkowe, turystyczne, do odbiorców, kibiców na całym świecie, którzy oglądają i śledzą zawody sportowe przed swoimi telewizorami bądź ekranami telefonów czy komputerów. I to jest generalnie rzecz biorąc taka rzecz, której nikt nie może przepuścić bokiem. Tutaj nie ma nic przypadkowego. Poza tym trzeba zaznaczyć, że takie wydarzenie wymaga nie tylko wielkich środków, ale również decyzji polityczno-organizacyjnych, które są podejmowane, jeśli chodzi o kwestie właśnie oprawy, tu pomijam sprawy inwestycyjne, co najmniej na 2 lata przed tym, co ma być, jaki ma być program, kto ma co organizować, kto ile na tym zarobi, jaki ma być wydźwięk i informacja płynąca do odbiorców tego, co się na olimpiadzie dzieje. Po raz pierwszy schemat ten został złamany poprzez to, że Francuzi uznali, że będą epatować generalnie tym, czym epatować nie należy. I nie chodzi tylko o to, co jest oczywiście clue w ogóle tematu, że kultura, z której Francja, a zarazem Unia Europejska, państwa atlantyckie się wywodzą, została właśnie pogrzebana, została wyszydzona, wyśmiana i pokazana w taki sposób, który generalnie rzecz biorąc jest... No to trudno w ogóle znaleźć słowa, jak to dalej określać, żeby nie posługiwać się słowami zbyt kolokwialnymi, gdyż sprawa jest bardzo poważna. Nie chodzi tylko o to, że udało się obrazić około miliard chrześcijan w skali całego globu, że z drugiej strony bardzo duża część przerastająca barbarzyńców w Europie nie widzi w tym nic złego, nic zdrożnego, no bo jednocześnieśmy zapomnieli o tym, że Ostatnia Wieczerza to jest jeden z naszych podstawowych kanonów kulturowych. On jest związany bezpośrednio z tym, że to jest obraz, jeżeli chodzi o Leonardo da Vinci, no samo arcydzieło w sobie, ale chodzi o to, że on odnosi się do tego, jak została ustanowiona liturgia mszy świętej, która jest realizowana, obchodzona, wypełniana każdego dnia wszędzie tam, gdzie chrześcijanie mają swoje świątynie, a biorąc pod uwagę, że jest to nasze podstawowe i najważniejsze źródło kulturowe, na której między innymi potęga byłego już Zachodu została ufundowana, no to bardzo mocno można się zastanawiać, dlaczego akurat to, co stanowi o pamięci, tradycji, to, co nas uczyło najbardziej wspaniałych idei, które wpłynęły i zmieniły świat, jak choćby to, żeby takie <clears throat> zjawisko jak niewolnictwo napiętnować i zacząć je w skali globalnej ścigać, wykorzeniać, jak na przykład w krajach azjatyckich czy szczególnie afrykańskich, jako sposób i styl życia, łapanie pobratymców i sprzedawanie ich na targach jak zwykłe bydło, no bo to tak w Afryce do czasu, kiedy Afryka nie została opanowana z jednej strony przez muzułmanów, którzy akurat pod względem, jeśli chodzi o niewolników, sami z tego czerpali daleko idące korzyści, no to żeby został ten monopol złamany przez właśnie Europejczyków, głównie za sprawą Wielkiej Brytanii, Królowej Mórz. Niemniej jednak zanim Wielka Brytania zabrała się za zwalczanie niewolnictwa, problem ten został w ogóle sformułowany po raz pierwszy jeszcze w momencie, kiedy w największym imperium globalnym była katolicka Hiszpania, bo to są rzeczy, o których się zapomina, bo Jest tak, że skoro nie jesteśmy święci, to można każdego o wszystko po kolei oskarżać, ale generalnie rzecz biorąc, dlaczego my w ogóle o tym mówimy, skoro dla sporej części barbarzyńców europejskich to w ogóle nie stanowi, poza ewentualnie odrzuceniem estetycznym, jakiegoś większego problemu. Dlatego, że olimpiada ma oczywiście również wymiar globalny. To, w jaki sposób jesteśmy, czy przedstawiany jest dany kraj, ma bardzo duży wpływ na to, w jaki sposób inni patrzą, jaki on ma wizerunek, co się myśli na temat danego państwa. Jeżeli Chiny zorganizowały w 2022 roku, zresztą już drugi raz olimpiadę, w której potwierdziły to, że są państwem nowoczesnym, sprawnie zorganizowanym, pokazującym wszystkie najlepsze, największe osiągnięcia technologiczne w użyciu właśnie do obsługi takiej masy ludzi, która się na olimpiadę zjeżdża, gdzie generalnie rzecz biorąc większość zawodów sportowych przebiega bez żadnego problemu, wszystko jest przygotowane, zorganizowane, no to jeżeli od tej strony popatrzymy na stolicę Francji, to zaczynając od tak zwanej czystej Sekwany rodzą się znaki zapytania. Ale klucz tematu jest takie, że jak sobie Państwo wyobrażacie, w jaki sposób na te ekscesy z tą dekonstrukcją ostatniej wieczerzy patrzyli na to na przykład Afrykańczycy. Przypominam, że również dla Mahometan Jezus Chrystus jest świętym prorokiem, co prawda nie Synem Bożym, niemniej jednak jest postacią świętą i wyjątkową, więc do tego miliarda chrześcijan doliczymy sobie teraz jeszcze muzułmanów. Generalnie rzecz biorąc, inne wyznania też powinny mieć z tym i mają wielki problem, no bo oto generalnie rzecz biorąc z religii, z wiary, z rzeczy bardzo, no w sumie najważniejszej, robi się jedną wielką szyderę. Znaczy się, że Francja pokazała, że świętości, na które została zbudowana, przestają istnieć, natomiast są kultywowane te, które są związane z rewolucją francuską, z Jakobinami, bo mieliśmy tam przecież gest wskazujący, jak się trzyma głowę ściętą na gilotynie. No więcej z takich symboli to są rzeczy chyba jasne i oczywiste, ale tutaj też mam wątpliwości, dlatego że my generalnie rzecz biorąc tu w Europie przestaliśmy rozumieć, czym są symbole, przestaliśmy rozumieć, jaką mają wagę, bo dotyczy to nawet tak rzeczy oczywistych, jakby się wydawało, jak flaga państwowa czy godło, no bo generalnie rzecz biorąc nie wiem, czy byłaby taka dość powszechna zgoda, milczenie i tak zwana tolerancja oraz dialog, gdyby szargano tak barwy francuskie czy godło laickiej Francji. Więc mamy do czynienia z taką sytuacją, w której właśnie Francja pokazała, że jest niewiele warta, bo nie szanuje samej siebie. Dla ludzi z Afryki, którzy mają swoje określone problemy, dlatego licznie odwiedzają, na stałe przenoszą się do Europy. No między innymi z tego względu, że jednym z takich ciekawych problemów jest to, że kawa, która pochodzi z Afryki, no co prawda może dotrzeć do Europy tylko jako ziarno i to jeszcze nie palone, ponieważ Państwo zgadnijcie, kto jest największym producentem kawy na świecie, tej przetworzonej spożywczej, która trafia do naszych sklepów. Oczywiście taki kraj afrykański jak Niemcy. To jest znowu oczywiście z mojej strony szydera. Więc z drugiej strony, jeżeli ci ludzie patrzą, przywódcy, którzy się już odcięli, między innymi przecież Kościół katolicki, Kościół protestancki w Afryce, od tych wszelkiego rodzaju nowinek, nie tak dawno przecież o tym mówiłem, było spotkanie episkopatu Kościoła Anglikańskiego, gdzie ze względu na to, że Europejczycy, szczególnie Anglicy, preferowali przyjazd ze swoimi partnerami życiowymi na spotkanie episkopatu, to duchowni tego kościoła z Afryki odmówili w ogóle przyjazdu i akceptacji różnego rodzaju kolejnych nowych pomysłów, jeśli chodzi o tą całą drakę, która jest z tym związana. Drakę, bo z drugiej strony dla człowieka, który w miarę normalnie jest związany z tym, czym jest klasyczne piękno, czym jest klasyczne rozumienie dobra, to są rzeczy, na które naprawdę trudno znaleźć jakieś słownictwo, jakiś określony język, tym bardziej, że w kategoriach międzynarodowych właśnie doczekujemy się sytuacji w takiej, w której liczenie się z państwem, który pokazuje taką antyestetykę, taką profanację tego, co jest piękne, tego, co jest dobre, tego, co ma towarzyszyć wydarzeniom sportowym, no generalnie trudno oczekiwać, żeby w dalszym ciągu Europa, no bo Francja w tym wypadku reprezentuje Europę, oczekiwać szacunku, poważania. To jest generalnie rzecz biorąc zrobienie sobie z całego świata kpiny do kwadratu. Tym samym powoduje to, że Chiny, choć są komunistyczne i ateistyczne, zaczynają wypadać na tle takiej Francji jak państwo, które zachowuje swój zdrowy rozsądek, jest ostoją spokoju, rozwagi i umiarkowania. Podobnie, jeżeli byśmy to odnieśli do Rosji putinowskiej, czy Rosji w ogóle jako takiej, że to też jest państwo, które jest jak najbardziej normalne, z normalnym obrazem świata i tego, w jaki sposób żyją i funkcjonują ludzie. Czy można było sobie zrobić lepszy prezent, żeby pokazać, jak bardzo jest Europa, generalnie rzecz biorąc, zagubiona, nienawidząca samej siebie. Mówiłem już o tym wielokrotnie, że podstawą w ogóle wszelkiego rodzaju wydarzeń światowych, wydarzeń lokalnych, niezależnie od tego, czy patrzymy na politykę, czy ekonomię, prowadzenie wojny, podstawą jest kultura, wszystko właśnie ma swoje źródła kulturowe. Więc jeżeli to jest nasz wkład w kulturę świata, jeżeli to jest nasz dzisiejszy wkład w przyszłość tego świata, to generalnie rzecz biorąc to, co mówią niektórzy, niestety jest ich zbyt mało, no to sprawa jest jednoznaczna, żeśmy właśnie zaczęli kończyć kopanie własnego grobu. Cywilizacji zachodniej już nie ma, o tym mówiłem, dlaczego i jakie warunki wpłynęły na to, że ta kultura, ta cywilizacja zaniknęła. Weszliśmy zupełnie w nową kulturę, w nową cywilizację, która oczywiście toczy wojnę o to, żeby panować i ona, jak mówiłem, jest źródłowo uwarunkowana od tak zwanej twórczej destrukcji, od kolejnych przemian, przewartościowań kapitalizmu jako nie tylko systemu ekonomicznego, bo to jest system ekonomiczny, który wpływa w sposób bezpośredni, jest źródłowy dla całego systemu wartości, według których my staramy się w świecie orientować. I to, że nie budzi to tak na dobrą sprawę dość powszechnego oburzenia w samej Europie, pokazuje, jak dalece żeśmy się zmienili, jak dalece jesteśmy coraz bardziej barbarzyńscy. Chcę przypomnieć, bo to jest taka dość odległa analogia ze starożytnym, antycznym Rzymem, z którego tak na koniec zostało tylko chrześcijaństwo, ponieważ tylko ci, którzy zostali przy świątyniach Chrystusowych, tylko oni zostali jeszcze Rzymianami. Cała reszta zmieniła się w barbarzyńców, których trzeba było przez następne pokolenia i stulecia cywilizować, aby w końcu na tym miejscu mógł zapanować jako taki porządek i rozsądek, którego dzisiaj bardzo wielu z nas nie rozumie, odrzuca, uważa, że z tej przeszłości nic nie jest warte zachowania, dlatego jest zgoda na to, aby zrobić sobie taką porutę z Europy, zrobić sobie taką porutę z naszej kultury, a co gorsza zakwestionować wszelkiego rodzaju działalność polityczną zmierzającą do tego, aby ocalić resztki wpływów Europy na kontynenty inne, na geopolityczną politykę. Tu w tym zakresie jest to pewnego rodzaju punkt zwrotny. On oczywiście w mediach głównego nurtu, te, które przeważają, które wpływają na kształtowanie naszego myślenia, na popkulturę, nic takiego, proszę Państwa, nie zauważycie, nic takiego nie zostanie tutaj dokumentowane, bo będziemy się zajmowali jakimś dziennikarzem, który powiedział prawdę na temat pewnego utworu, pewnego popularnego kiedyś piosenkarza, zresztą generalnie rzecz biorąc tylko dla mojego pokolenia ważnego, bo ani dla starszych, ani dla młodszych. Jest to osoba, która niewiele ma, zresztą nigdy nie miała wiele nic mądrego do powiedzenia, za to potrafiła śpiewać klimatyczne piosenki. Jak wiadomo, ten, kto potrafi śpiewać klimatyczne piosenki, bardzo szybko zyskuje szerokie rzesze fanów i niekoniecznie to, co ma do powiedzenia, jest coś wartościowego, coś mądrego, coś, co warto jest no, temu sobie podporządkować. Ja już miałem takie przypadki, takie starcia, ale to jeszcze w dawnych czasach, teraz też jeśli chodzi właśnie o osobę pana Lennona, na temat tego jego Imagine. To są rzeczy, proszę Państwa, które może oczywiście sobie tworzyć artysta pod warunkiem, że będziemy to traktowali wyłącznie w kategoriach czyjejś tam osobistej wypowiedzi osoby w miarę popularnej, ale nie będziemy do tego przywiązywali większej wagi, tym bardziej, że zakres i sposób słów, jaki tam jest użyty, treści, idee, które są wyrażone, to są idee, które równie pięknie w cudzysłowie brzmiały jak idee światowego komunizmu. Wolność dla wszystkich, praca dla wszystkich, wynagrodzenie dla wszystkich, wolny czas dla wszystkich. Przecież to są piękne, fajne rzeczy. Chcielibyśmy tak żyć. Pytanie tylko, dlaczego zawsze po takich deklaracjach, kiedy one wchodzą w życie, no to okazuje się, że trafiamy prędzej czy później do jakiegoś systemu totalitarnego, który po swojemu rozumuje, w jaki sposób te rzeczy są wdrażane, jaka jest niezbędna i konieczna do tego droga, aby tak się mogło wydarzyć. Dark Queen to jest ta konwencja, w której została przeprowadzona dekonstrukcja ostatniej wieczerzy. To jest kultura wykluczenia, kultura, która uderza w wolność słowa. Ja chcę sobie tutaj Państwu też przypomnieć, że były już podobne imprezy organizowane na przykład we Francji czy w Szwajcarii przy okazji zimowych igrzysk. Również były tego typu, bardziej nawiązujące już do satanistycznych, różnego rodzaju wyobrażonych obrzędów, imprezy pokazywane, finansowane za publiczne pieniądze. Więc z drugiej strony nie dziwmy się, że dostajemy oto produkt tego rodzaju, który mówi nam o nas samych, jak marnie z nami jest. I pytanie takie, czy Europa ma przed sobą przyszłość, chyba właśnie znalazło swoją odpowiedź. Zapraszam do moich książek. Dziękuję wszystkim za lajki, dziękuję wszystkim za subskrypcje, dziękuję wszystkim za komentarze. Zapraszam do następnego razu.